Widzowie, robimy eski. W końcu na DLC. No to się przyda na nie. I bierzemy to. Ekspercki. Jak uda nam się zrobić to za pierwszym razem, to będę zdziwiony. A czekaj, ja mam drugi ult. Dobra, jakimś cudem. Co mnie walnęło? Ultik. Spróbuj ponownie. Chciałem jeszcze dojść do... Już nawet użyłem egg za niechcący. Już bym to zresetował. Nie, spróbuj ponownie. Wyjście do mapy. Bierzemy pierwszy ult. Bo nie mam akurat monet, żeby kupić bardzo przydatną broń tutaj. Czyli tego podkręcacza. Ja nie potrafię zrobić tam tego konia. Ten koń jest najgorszy. Ekspercki. Czy ja nie zaekwipowałem pierwszego ulta? Zobaczymy teraz.
Trzeba coś na trzecie, żeby go atakować? Tak. Tak. O, czyli zaekwipowałem, chciałem tylko test sprawdzić, ta rundka była tylko dla testu. Dobra, drugie sparowanie. Dobra. Grizzly. Dobra, trzecie. Nie! Dobra, spróbujmy. No nie! Bardzo by się przydała nieśmiertelka, ale na drugą fazę ten ult tak przydatny. Za wysoko było. Dobra, już mam 3. No co? Nie wskoczyło mi, ja już chciałem używać ulta na tej fazie, najgorszy. Nie! Błagam, że będę... Dobra. Nie wiem. Nie no, ten młotek, nawet jak na niego stanę, to muszę dostać.
Dobra. Ładowanka sporo bije na tą fazę, bo może się przyda. Nie no, co to? Za dużo ataków. Ładowanka tutaj jest. Nie no, na mnie się pojawił. Przytrzymałem i jak już przestanie skakać, to się jest drugi. Ja pomyliłem się z kolorami, jestem daltonistą. Ja nie wierzę. No nie. Nie no, we mnie prosto. A już. A już. Nie, co mnie? Ja.
Nie, no nie da się! Za dużo się dzieje naraz. Nie mogę nic odróżnić. Akurat nie sparowało. Chyba nawet... Nie, no nie dało się. Jakby ta Chalice mogłaby dwa dasze na przykład. Aj, za wysoko odbicie. I tak bym nie miał na razie trzech parowań. No co to pod samego tego podlatuje? Od kiedy? No, skąd on wiedział, kiedy ja wyląduję i gdzie ja będę? Nie no, nie da się. Ta ładowanka jest bardzo mocna. Proszę, tylko żeby tego bossa się udało na eskę. Za dużo na ekranie.
Jednym skokiem jeszcze podskoczyła Chalice. Ładowarką strzelać. 1, 2, 3. Woli też jeszcze więcej, no razy będzie nawet 50. Jakby taką walił na eksperckim, to bym nie grał w tą grę. Za dużo się dzieje na ekranie. Nie mam patrzeć, bo czasami wpadam. Akurat w tą stronę, tam gdzie ja może stać. Tutaj powinno mieć, to ciastko powinno być dodatkowe na to miejsce. Bo ja serio tutaj by się na przykład przydały różne rzeczy. Jeszcze planuję dwie serie. Jeden odcinek już jest nagrany, ale jeszcze... Nie no, to się podnosi po kolei, no. Chyba nawet na tym odcinku nie zrobimy jednej eski. Nie no, no jeden, jakiś milimetr nawet mogę powiedzieć. A wcześniej po kolei akurat poszło, no. To jest losowo czy po kolei? Zaraz też tym strzelamy. Dwa ataki na raz! Myślę, że nie tak, że dwa ataki mi... No jeszcze... Dobra, atakujemy.
Nie da się tego, nie zrobimy żadnej eski, no. Nie jestem taki dobra. Ten odcinek, ale też staram się robić krótsze odcinki, 20 minut. Nie, dobra. Pa widzowie, nie chce mi się. Ten będzie taki krótki. Dzisiaj się nie pojawi kolejna seria. Jutro się pojawi kolejna seria. Pa.